Siemano wszystkim w kolejnym odcinku z Clasha. Dzisiaj pokażę Wam kolejną tanią i łatwą strategię na farmę na TH11. Sprawdza się też na TH10, nawet można tym na TH12 farmić, a mianowicie minery. Wszystko się tutaj będzie kręciło wokół minerów, zaraz Wam pokażę, jak to wygląda. Przechodzimy sobie do Quick Traina. Tutaj mamy całą armię, tak to wychodzi po prostu do fulla minerów, dopycham łukami. Resztę, żeby tutaj były oczywiście pełne armii kampy. Koszt takiej armii to 259 200 eliksiru. Oczywiście zakładając, że mamy minery na maksymalny level, co tutaj widać dla danego poziomu TH. W moim przypadku to jest piąty. Łuki też na maksa. I teraz jak tak naprawdę to wychodzi? No, generalnie ja sobie atakuję albo nimi samymi, albo ewentualnie z parką, albo nawet bez, albo z CC, albo też bez, co zaraz zobaczymy zresztą w atak logu. Proszę bardzo, tutaj takie najświeższe ataki, sumy tutaj widzimy. Ja oczywiście nastawiam się na przede wszystkim Dark Elixir. To mnie interesuje, no bo jak widzicie surowców mam pełno, został mi tylko król do zrobienia, także na to się nastawiam. No i też tą taktykę warto właśnie wykorzystywać do tego, żeby zdobywać przede wszystkim Dark Elixir. Ale jest ona na tyle skuteczna na wyższych poziomach TH, że nawet można nią farmić złoto, to tam wiadomo, no bo nie wydajemy na armię, ale nawet eliksir na spokojnie też można farmić, nawet przy koszcie 250 tysięcy, tylko jak wiadomo trzeba po prostu zmienić swoje kryteria, jeżeli chodzi o dobór wioski pod atak. Jak widzicie tutaj wykorzystywałem Wardena, tu wykorzystywałem na przykład Taran i Hogi, tu wykorzystałem tylko samą armię, tu już jakby tą parkę, którą miałem dostępną z balonami i Big Balonem, czy tam z tą Slammerem. To już mówię, to jest jakby obojętne. To, co mamy w CC, nas nie interesuje, bo każda tak naprawdę pomoc się przyda, nie jest nawet wymagana. Parka to samo, jak jest, możemy korzystać, jak nie, też nic się nie stało. Przechodząc do samych ataków, pokażę Wam najpierw ten atak z wykorzystaniem samej pustej armii. Jedziemy sobie po prostu od dołu. Oczywiście pucharkami też się nie przejmujemy, no bo nie o pucharki nam chodzi, tylko właśnie o surowce. No najgorzej jest wiadomo, jeżeli mamy Dark Elixir w środku, aczkolwiek można do tego podchodzić różnie. Z racji oczywiście tego, że jestem dość leniwym graczem, wiadomo, ja po prostu sobie wyrzucam minery albo od jednej strony, albo od dwóch, od trzech lub nawet dookoła, w zależności wiadomo, gdzie są kopalnie, tudzież magazyny. Nie przejmuję się nawet tym, czy dany surowiec jest w kopalni, czy w magazynie, bo nawet jeżeli będzie w magazynie, tak jak tutaj to widać, to po prostu rzucając te minery od jednej strony, one mają na tyle siłę przebicia, że na spokojnie dojdą i sobie rozwalą 1, 2 czy 3 magazyny, ale tak jak mówię, my nie nastawiamy się tutaj zbytnio na eliksir, tylko nastawiamy się na darka. A co jest najważniejsze, skoro potrafią tutaj, bo mają siłę przebicia, żeby wejść do środka i to zniszczyć, to mnie już w zupełności po prostu zadowala i dalszy jakby efekt jest dla mnie po prostu zbędny. Jak widzicie, wyrzuciłem to sobie wszystko od jednej strony, minery tutaj sobie świetnie poradziły. Weszły po prostu na spokojnie do środka, przy okazji niszcząc CC, więc mamy jakieś dodatkowe pucharki na plus. Rozwaliłem Dark Elixir Storage, czyli potocznie mówiąc słoik. Zostało już tylko 54 darka do zdobycia. Po prostu nie interesuje mnie to. Poczekałem, aż reszta wyginie, jak widać, i od razu tak naprawdę atak przerwałem, bo nie ma sensu dalej jak dla mnie zbierać surowców, tym bardziej, że armia już mi też padła, nie chcę nic dalej wykorzystywać. Mam to, co chciałem i przechodzę sobie po prostu do następnej wioski. Następna wioska, jak widać, tu już wykorzystałem Wardena, tu już wykorzystałem też królową, ale to też po prostu zrobiłem na spokojnie. Królową tutaj puściłem akurat od prawej strony, żeby mi tutaj fajnie jakby oczyściła ten segment, bo też starałem się zwrócić uwagę, gdzie tu są po prostu drille. No i też gdzie jest słoik, a że był akurat pusty, no to wiedziałem, że surowiec będzie albo w TH, i w TH, przepraszam, i właśnie w tych drillach. Tutaj mamy jeden drill, tutaj mamy drugi, tu gdzieś chyba nawet był trzeci, o ile dobrze pamiętam. Nie wiem, nieważne, zbytnio mnie to też właśnie nie interesowało, dlatego wystarczyło, że po prostu rzuciłem te minery i sami widzicie, co one potrafiły zrobić. Bezproblemowo po prostu zdobyłem ten surowiec, nie wysilając się jakoś super ciężko i no właśnie o to tak naprawdę w tym wszystkim chodzi. Ja lubię takie taktyki i też takie taktyki polecam, bo nie każdy ma czas na to, żeby po prostu siedzieć i farmić, a to jest szybka metoda, prosta metoda, łatwa metoda, może nie jakoś super tania, ale można na to machnąć ręką. Po prostu sami widzicie, że rekompensuje po prostu zarobek wszystko w tym momencie, nie? I ostatni replay, który Wam też na szybko pokażę, bo nie ma sensu się jakoś dużo rozwodzić nad tą taktyką. Podobne po prostu do Barcha, wyrzucamy wojsko i tyle, reszta się sama dzieje. Tutaj wykorzystałem sobie taran, żeby ładnie się przebić i przy okazji zniszczyć tego drilla i dojść właśnie pod sam tutaj ten słoik. I to sobie tutaj wykorzystałem. Właśnie ten taran wraz z Wardenem, żeby zrobić tak zwanego Warden Walka. Widzicie, użyłem ability.
żeby ten taran właśnie jak najdłużej tutaj sobie przetrzymał i zdążył mi tu rozbić murek. W środku miałem oczywiście hogi, żeby mi tutaj wyczyściły ładnie. No i minery, które tutaj od boków szły ładnie też doczyszczały te boki, no i kasowały po kolei i storage, i kopalnie. Także jak widzicie, po przyspieszeniu ataku wszystko tutaj ładnie siadło i praktycznie cały surowiec też udało mi się zebrać. W przypadku Darka oczywiście cały, bo na tym mi zależało, w przypadku reszty też można powiedzieć prawie cały. Są to tak duże liczby, że w zupełności nawet po odjęciu kosztów armii zostaje nam około pół miliona na plusie, więc ludzie, czego my tu wymagamy? Myślę, że całkiem spoko, przyjemna taktyka. Wojsko nam się tu zrobiło? Nie, to nawet nie będę już pokazywał tego na filmiku. Widzieliście po replayach, możecie po prostu śmiało atakować. Jeszcze dla przykładu, akurat tym TH11 jestem, jak widzicie, w krystalu. Jak sobie poszukamy jakieś przykładowo wioski, proszę bardzo, nawet pierwsza z brzegu TH13 też można śmiało sobie to bić, jeżeli oczywiście jest w naszym zasięgu. Wiadomo, takich wiosek jest tutaj mnóstwo, wystarczy poszukać, nie trzeba zaraz atakować pierwszych dwóch, trzech, można przeskipować, nie wiem, 10, 15, nawet 20 razy, co jak widać już się przekłada na fajny, potencjalny zarobek, który jest dostępny w zasadzie od ręki, wystarczy tylko po niego sięgnąć. To nie jest dużo roboty, a można bardzo dużo zdziałać. Mamy tutaj na przykład fajną dziesiąteczkę. Jak widzicie, słoik pusty, więc wszystko jest tutaj w drillach. Mamy jednego, gdzie tu mamy drugiego? Tu mamy drugiego po przeciwległej stronie. O, to w sumie nawet można by się było pokusić o to, żeby sobie zaatakować nawet takim niepełnym składem. Więc tak, zrobimy, żeby blimp doleciał, to Wardena damy na górę. Damy tutaj blimp, tu Wardenik i tu się ładnie wbijemy minerkami. Tu sobie damy, o, ładnie, rage. Tu kolejne minerki, żeby sobie wyczyściły. Użyjemy ability Wardena, żeby te minery tutaj weszły ładnie do środka. TH co prawda nie udało się ustrzelić, trochę szkoda, ale może uda się tutaj coś więcej jeszcze zebrać. Czy gdzieś tu jest trzeci drill? Bo wydaje mi się, że na TH10 powinien być trzeci, ale gdzieś on mi tu umknął. A, tutaj go mamy z boku. Ten jeden miner tutaj sobie go kopię, już nie zdąży go rozwalić, ale i tak zebraliśmy całkiem pokaźną sumę, 944 zostało, także myślę, że jest to jeszcze taka ilość, po którą już tam nie ma sensu jakoś tam się specjalnie rozczulać.
A całkiem spoko, mamy już i tak inny zarobek. Poczekam jeszcze tylko, niech te minery się tam wystrzelają, zawsze jakiś tam dodatkowy procent, powiedzmy ten bonusik jakiś tam mały ligowy zawsze wpadnie. O resztę, jak widzicie, się nie martwię, bo reszta surowców jest po prostu na maksa, więc czy zdobędą złoto czy eliksir nawet w niskich ilościach, to po prostu nic mnie to już nie interesuje. Dobra, przerywam walkę, bo już nie ma dalej sensu. Jak widzicie, kolejne 400 darka zdobyte, do tego 1200 z bonusu. Wypłacimy to sobie i już mamy 51. Prawda, że prosto, szybko. Co tu więcej komentować. Działajcie, chwalcie się w komentarzach, czy Wam też to wychodzi, jakie wyniki i rezultaty osiągacie. Ja się tymczasem z Wami żegnam. Jak się spodobało i pomogło, nie zapomnijcie, miło by było zostawić łapeczkę, subika i takie inne pierdoły. Trzymajcie się i do zobaczenia w następnym materiale. Siemanko.